Wieczór, kochani. Witam wszystkich w sobotę wieczorem. Krótki tutaj wideo chcę nagrać, ponieważ zapraszam, słuchajcie, na mojego kolejnego live'a w poniedziałek o godzinie 20. Tym razem będzie koleżanka, którą zaprosiłem, jest coachem, mentorem. Pracuje też nie na etacie, tylko pracuje w korporacji. Pomaga ludziom znaleźć pracę, pomaga ludziom w CV, także ona się zajmuje takimi różnymi technicznymi sprawami, jeśli chodzi o pracę, gdzie przykładowo zaczynamy, gdzie nie wiemy, jak przykładowo się poruszać, CV, to tamto, słuchajcie, to są naprawdę wszystko bardzo ważne rzeczy. Nawet o tym kiedyś nie wiedziałem, nie? A mamy teraz ekspertów do tego, którzy właśnie w tych kierunkach idą, a każdy idzie w tym, co jemu tam pasuje, więc Natalia się zajmuje takim czymś. I słuchajcie, zapraszam serdecznie na Facebooka, na mojego live'a, @RobertJaszczerski oczywiście. Kto jeszcze nie był, zapraszam. Będzie bardzo, słuchajcie, ciekawy temat, bo będzie połączony z pracą naszą zawodową, typu delegacja, wyjazdy, a naszym prywatnym życiem, gdzie mamy rodzinę, gdzie mamy dzieci. Więc tutaj będzie naprawdę fajny, fajny temat, porównywany, jeśli chodzi o pracę, tak, i o nasze życie, o relacje, tak, bo wszystko jest tutaj kluczowe, ważne. No, także w poniedziałek o godzinie 20 startujemy z tym live'em z Natalią Leśnikowską. I chciałem, słuchajcie, podziękować jeszcze osobom, które były na ostatnim live'ie w ostatnią sobotę z Martą, którą też poprowadziliśmy fajnego live'a ciekawego na temat emocji, uwalnianiu emocji. To jest, słuchajcie, też mega interesujący temat, ponieważ ja tych tematów, to dla mnie temat też jest zielony, ale po to właśnie poznajemy tych ludzi, po to mamy te narzędzia, po to osoby, każdy idzie pod jakiś tam kierunek sobie obiera, że słuchajcie, tak naprawdę teraz możemy znaleźć każdego eksperta w każdej dziedzinie. I to jest też mega naprawdę. Zapraszam, kto nie oglądał o tym uwalnianiu emocji, pooglądać ostatniego mojego live'a. Osoby, które nie były. No i tutaj, wiecie, tutaj nie mogę live'a zrobić, bo muszę mieć 1000 polubień, ale wyświetleń, ale spokojnie. Cały czas etapami idę do przodu, więc dlatego mogę zrobić też tu wideo i wrzucić na TikToka, nie?
No, także nie ma żadnego problemu. Jak nie tak, to tak. Zawsze jest, słuchajcie, wyjście, a jak nie ma wyjścia, to się go znajdzie, nie? <laughs> Ja tak podchodzę. I tak lepiej też próbujcie sobie tak podchodzić i nigdy nie będzie jakiegoś tam zrażenia, czy czegoś, za podłamania, czy czegoś, nie? Bo zawsze, słuchajcie, jest wyjście. I ja to wiem. Nie ma wyjścia, to się znajdzie inne. Albo rozwiązanie. I to na pewno pójdzie. Także słuchajcie, zostawiam Was z weekendem, jest sobota. Kto imprezuje, niech imprezuje. Ja dzisiaj nie imprezuję, ja dzisiaj się skupiam na właśnie zaczęciu tutaj, przygotowaniu na poniedziałek na live. Więc dla mnie to jest bardziej ważniejsze, tak, żeby ten live się odbył fajnie. Grafika jest też wrzucona na Facebooka, na relacje, więc pewne etapy trzeba zrobić tak, żeby było dobrze, <clears throat> bo to jest z tym związane. I ja po prostu tak do tego podchodzę. Kiedy się imprezuje, to się imprezuje, a kiedy po prostu trzeba zrobić tą swoją pracę, wykonać, to ją po prostu wykonuję, nie? Także tak podchodzę. Wszystko idzie rozdzielić, podzielić, nie? No i chciałem, słuchajcie, jeszcze w grudniu teraz, w związku z tym, że rok blisko jest końca, więc chcę robić też taką tematykę, czy zapraszać osoby, które są przykładowo podsumowanie roku 2023, nie? To będzie bardzo ciekawe, bo dużo osób po prostu, tak jak ja, ja naprawdę się wybudziłem, robię tutaj naprawdę niesamowite rzeczy, nie ogarniam czasami, może już ogarniam wszystko, ale chodzi o to, że ten rok naprawdę był, słuchajcie, dla mnie wspaniały, ponieważ naprawdę poszedłem z dużo etapami, z rozwojem, z tym, co chciałem robić, poszedłem w tym roku z tym wszystkim, więc uważam, że ten rok jest dla mnie naprawdę wspaniały. I mogę Wam powiedzieć w 100%, że naprawdę jestem zadowolony mega z siebie, jak i z tego, że tutaj zacząłem te live'y robić, w tym rozwoju, jestem w tym coachingu, więc naprawdę te etapy poszły naprawdę do mnie do przodu. I mogę naprawdę być dumny z siebie, że ten rok będzie naprawdę, ten jest wspaniały, a kolejny to wiadomo, to będą kolejne wyzwania, kolejne etapy, bo będę też dalej w coachingu, tak? Czyli jedziemy dalej, nie wiem, co się jeszcze odkryje, co tam nam umysł przekaże, podświadomość, w każdym bądź razie otwartość w naszych głów, naszej podświadomości daje nam, słuchajcie, niesamowite możliwości. Naprawdę. To jest mega. Nie da się tego opisać. Po prostu trzeba to przeżyć i stosować to. I stosować. Nie będę już tu za bardzo się rozgadywał, już 5 minut mówię. Słuchajcie, miłego weekendu, kochani. Kto jeszcze mnie nie ma mnie na Facebooku, zapraszam, zaraz tutaj dodam. Robert Jaszczerski.
Także miło by było, żeby tutaj ludzie się pojawiali, bo naprawdę fajne, ciekawe live'y prowadzimy. Także miłego weekendu jeszcze raz, wspaniałej soboty, bo jeszcze jest sobota i niedziela, mamy jeszcze weekend, odpoczywamy, ale odpoczywanie też weźmy w ten sposób, żeby tak jak ja, nie oglądam telewizji, tylko po prostu to, co mam zrobić ważnego, to robię to teraz, nie? Robię to teraz sukcesywnie, żeby nie uciekło mi i po prostu muszę to zrobić. Ja wiem, że to muszę zrobić i to robię, ale to robię, wiecie co, z uśmiechem. Robię to z uśmiechem, bo ja to lubię. To jest właśnie moja praca. Lubię, a jeżeli lubię to, co kocham, to, co chcę robić, no to nic dodać, nic ująć, nie? To po prostu wspaniałe. Trzymajcie się, buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.